Witajcie, to ja, Janusz, przyjechałem dzisiaj na wakacje nad polskie morze. Pokażę wam, jak tu się żyje naprawdę. Miłego oglądania.
Can make for the seaside, run till our lungs cave in, tell all.
Tak, słucham.
Frytki pstrąga.
Frytki i pstrąga.
Tu ziemniaki są, a tu o, pstrąg.
Jeszcze raz, ja nie rozumiem.
No, pstrąg i frytki.
No i co?
Bo pani mi zrobi.
No chyba chory jesteś.
Dlaczego?
No ty, ty w ogóle normalny jesteś? Ty się czujesz dobrze?
No tak.
No chyba nic nie żarłeś, chyba byle co, byle co jeszcze, byle co gadasz.
A nie może mi, nie może mi pani zrobić?
Spieprzaj mi sen. No w życiu nie, no co ty, jak ja mogę czyjeś towar i smażyć tutaj, no.
No ryba to jest normalna przecież.
Ale jak ja mogę usmażyć tobie...
No bo tu piętnaście złotych za to dałem, a was bym dał z pięćdziesiąt, a ja jestem po prostu przyjezdny.
No i co? To idź do drugiego baru, to idź do drugiego baru, zapytaj się, czy ci usmażą.
No chciałem rybkę zjeść na morze.
Jak ci usmażą jedną, ja ci usmażę drugą.
Tak?
Tak?
A gdzie mam iść?
No tu obok, tu jest, tu jest smażalnia ryb, tu jest smażalnia ryb, tam drugi.
No tu już mnie wyrzucili obok.
No a ty myślisz, że co oni ci zrobią? Oni ci dadzą, oni będą zapierdalać na to, że na twoje żarcie?
Dla pięć złotych zapłacę.
Weź, bierz to i spieprzaj, bo jak ci zasadzę skora, tak ty już właśnie wstaniesz.
Pstrąga i frytki. No ryba, pstrąg, świeży, wędzony, nie jest. No z tego frytki, żeby pan zrobił.
Pan żartujesz?
Nie no, poważnie mówię.
Jak ja to smażę?
No tam na tym, jakiś ma pan patelkę, czy coś pan wrzuci, że usmażysz.
Nie, ja smażę tylko swoją rybę, jaką ja kupuję. Zamawiam.
No ja kupiłem swoją.
No to pan idę do domu i smażę sobie rybę.
A ja tu mieszkam w namiocie na plaży.
No to ja też, <laughs> ja rozumiem pana, ale ja mogę, ja mogę.
Jak pan mi jedną smaży, to tam mam umówioną smażalnię, że mi usmażą drugą.
Proszę, to ja tam mogę dwie usmażać.
Nie, no właśnie jedna powiedzieli. Tylko muszę znaleźć frajera, który smaży pierwszą.
No to idę pan dalej z nim.
Aha, no dobra, to nic, dzięki.
Dla pana?
Frytki.
Małe, duże?
No nie wiem, ile z tych ziemniaków zrobisz frytek.
Chodź tu.
Niech pan na kuchnię idzie, oni tam noże mają. Oni tam panu zrobią frytki.
Gdzie?
Na kuchni, tutaj jak pan pójdzie, to jak pan wyjdzie, za nami jest restauracja.
I oni za frytki zrobią? Za kartofle?
No ja im zagadam, to oni zrobią.
No dobra, to idziemy tam.
Co my tu mamy? Obrane banany.
No za skórki nie będę płacił, nie? Ja skórek nie jem. To obieram banany i daję takie obrane.
No to zważymy.
No, zawsze to taniej jest.
A no pewnie.
No to skórki to wyrzucam.
Całkiem dobry pomysł.
Pomarańczami też tak robię.
Czy kartę Biedronki ma pan?
Nie mam.
osiemdziesiąt proszę.
O. Od razu obrane i się je. A ludzie płacą za skórki, to nie mądre. A dzięki. Bo ja tu mam pomarańcze tylko. Tak, tak. Pomarańcze są. Obrałem już ze skórki. I kartą. I zapłacę gotówką, przepraszam.
Dwa złote cztery grosze.
O. Od razu taniej jest, jak się bez skórki kupi.
Dwa dwadzieścia.
Dobry. Ja bym chciał pstrąga, rybę i frytki.
Pstrąg się już skończył.
A, dobrze. Ja mam pstrąga, nie?
A.
I frytki do tego chciałbym.
No frytki mamy akurat. Czy pan chce z tych ziemniaków?
Nie mogę z innych dostać, nie? Po prostu ziemniaki dam, żeby nie płacić.
Eee...
A co to jest?
No ja ziemniaki przyniosłem na frytki i rybkę pstrąga kupiłem w Biedronce.
Pan chce tego?
No to uwędzić trzeba by było.
No.
No nie wiem, co pan by to zrobił z tego.
Nie, to trzeba dobę na...
Ile?
Dobę.
Panie, ja jutro uciekam, bo przyjechałem tutaj się poopalać. Tu namiot mam, tam na plaży.
No.
I jutro uciekam, mam pociąg, panie, do Łodzi.
No, ciężko, ciężko, to solankę musi trafić, ja mam być uwędzony.
A usmażyć tego nie idzie?
W sumie nie próbowałem, nie? Ale widziałem, jak grillowali.
A te frytki to chociaż da radę?
Da radę, da.
No to zostawiam te ziemniaki.
To nie trzeba gospodarki taki.
Za darmo będzie?
Porcja frytek, no.
Kurde. O. Elegancko. Ja se tu usiądę, zjem. Wodę sobie <laughs> kupiłem wcześniej. O. To porządna firma, widzę. A mówią, że w Polsce tak się źle żyje. Te...
Bo tutaj się świetnie żyje.
No kurde, pan...
Się żyje.
Panie, frytków pan nakupisz w Biedronce, przyniesiesz tu pani i dostaniesz pan tutaj o takie.
O Jezu, też bym tak chciał.
On tu pieniądze daje.
Masz kiełbasę?
Chcesz? Chcesz za darmo?
No. To jest Caritas?
<laughs> Jak? Panie, no rybę też zaproponowałem, bo kupiłem wczoraj rybę.
O, kupiłem rybę, ale mówi, że dwadzieścia cztery godziny, a jutro jadę do Łodzi, już wracam.
Może dożyję.
A wie pan co? Jeszcze panu podam taki patent, że jak pan będziesz owoce kupował, to trzeba bez skórek od razu kupować.
Bo są lżejsze.
No lżejsze, no. Skórki, skórki ważyłem i nie robią problemu żadnych.
Coś w tym jest.
A ja im mówię, a to jest bez skórek? A ja co, ja będę skórki jadł? I nic nie mówią. O, o Bóg zapłać. O. Już mi się to podoba. Nagrywaj, nagrywaj. Dobry. Po ile lody?
Yy, świderek czy włoski?
A na patyku są?
Nie.
To wafelku jakiś.
Ale włoski czy świderek?
A polski jest?
Słucham?
Polski.
Nie ma.
Nie, jakiś śmietankowy jakby był.
No to włoski. Mały cztery, średni pięć, duży cztery.
Ile mały? Ile?
Cztery.
Cztery złote lód mały?
Tak?
No pani poważna jest? Cztery złote za małego loda? Jak pani nie wstyd? Zdzierstwo. cztery złote, żeby za małego loda płacić. Po ile? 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 Nie słyszę. Cztery złote? Jedna gałka? A idź pani w cholerę! W Żabce to po złoty pięćdziesiąt mam całego rożka. Cztery złote będę płacił za małą gałeczkę. Frajerów to zeszukaj ta. Ile?
Piętnaście.
Co? Się przesłyszałem.
Piętnaście.
Może pani głośniej?
Piętnaście.
Ile?
Pan to spojrzy.
piętnaście złotych bez lodu, bez lodu dwanaście złotych? To ile to kosztuje?
Piętnaście.
Pani to w ogóle jest chyba jakaś niepoważna. Bo ja przyjechałem tutaj odpocząć, a nie pieniądze wszystkie tracić na was. Ile to kosztuje?
piętnaście.
Panie, kurwa, pojebało was tymi piętnaście złotych przecież.
Z tymi kapciami w tej sumie. No zobacz, już lato jest.
Ciepło w nogi jest.
No nie, no to, to kogo to pojebało bardziej?
To zobaczy pan, jak będzie pan smarkał na starość.
Kogo to pojebało bardziej?
No pan zobaczy, jak pan będzie smarkał na starość i będzie pan docenił skarpety wtedy. A, pan się zna, panie. Pan się zna, panie. Pan się na niczym nie zna, panie.
Co będzie dla pana?
Zakręconego ziemniaka?
Tak?
Może kilka, to nie wiem ile pan zrobi. Tutaj mam ziemniaki, nie?
Ale ja nie rozumiem teraz.
No zakręconego ziemniaczka chciałem.
Ale jak? Ja mam swoje ziemniaki.
No ja mam tutaj ziemniaki swoje.
No ja też mam swoje i normalnie jest za osiem złotych.
No ja chcę za swoje ziemniaki, za darmo.
No nie wiem, czy tak można zrobić.
No bo osiem złotych, nie? Ja za te wszystkie ziemniaki pięćdziesiąt groszy zapłaciłem na przykład, to... Bo frytki może przerobić.
Znaczy no na frytki to na pewno nie przerobię, ale tak żeby nakręcić i dać panu, no to nie ma problemu chyba.
No to...
Tylko że zrobić tak, że połączyć na patyku te mniejsze?
Nie no, jednego pan zrobisz i tyle, nie? Ja se zjem.
No to daj pan ten, y, może pan dać kilka, no to ja wtedy połączę.
To pan wybierzesz. Pan ułoży.
Połączę tak, żeby wyszedł y, jak najdłuższy.
No dobra, super.
A dla pana z jaką posypką?
No z cebulą!
Dobra.
A ty chcesz z jakąś posypką, młoda? Co? Nie. Czytaj tu. Posypka zielona cebulka.
O, dzięki wielkie.
Proszę bardzo.
Bóg, niech ci Bóg w dzieciach wynagrodzi.
Smacznego. Oby nie. Ja, dobra, ja żegnam. Ja żegnam.
No tak się żyje za darmo. Ziemniaki się kupuje i się żyje.